Dziś o kasach rejestrujących, o tym, kiedy trzeba je stosować i o tym, co chyba najważniejsze dla podatników, kiedy można skorzystać ze zwolnień z tego obowiązku i czy jeśli już zaczęliśmy stosować kasę rejestrującą, możemy w pewnym momencie przestać z niej korzystać. Nazywam się Dorota Kosacka, jestem doradcą podatkowym. Co miesiąc dzielę się z Państwem wiedzą na spotkaniach Vademecum Zmian i Nowości. Proszę Państwa, przechodzimy do tematu naszego dzisiaj głównego, czyli kas rejestrujących. I teraz co po kolei musimy zrobić, żeby ustalić, czy w naszej firmie powinna być kasa rejestrująca, czy nie powinno być kasy rejestrującej. Zakładam, że jeżeli rozważamy ten temat, no to mamy sprzedaż dla osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej albo i rolników ryczałtowych. Jeżeli Państwo macie sprzedaż tylko dla firm, albo macie sprzedaż tylko dla innych podmiotów, powiedzmy jakieś jednostki budżetowe, samorządowe, fundacje, stowarzyszenia, spółki i tak dalej, siłą rzeczy kasa rejestrująca Was w ogóle dotyczyć nie będzie. Natomiast jeżeli pojawia się sprzedaż dla osoby fizycznej nie prowadzącej działalności gospodarczej, to już nad tym tematem się musimy zastanawiać. Pierwszym krokiem, który powinniście Państwo zrobić, chcąc ustalić, czy ta kasa rejestrująca musi być, jest sprawdzenie paragrafu 4 rozporządzenia w sprawie kas rejestrujących. W tym paragrafie 4 rozporządzenia jest niestety długi wykaz czynności, które jak u Państwa wystąpią, to automatycznie macie obowiązek stosowania kasy rejestrującej. Nie ma przy tym znaczenia, czy Państwo przekraczacie obrót 20 tysięcy złotych, będziemy o nim zresztą później mówić, czy też tego obrotu nie przekraczacie, z automatu macie Państwo obowiązek stosowania kas rejestrujących. Pewien wyjątek, o którym dzisiaj powiemy, będzie dotyczył jedynie sprzedaży na rzecz pracowników i to tylko w niektórych przypadkach. Co mamy w tym paragrafie 4 rozporządzenia? Proszę Państwa, mamy tam m.in. sprzedaż części samochodowych, więc jeśli ktoś na przykład prowadzi warsztat samochodowy, to owszem, może korzystać ze zwolnienia do 200 tysięcy, jeżeli wykonuje tylko usługi, albo proszę Państwa, może korzystać ze zwolnienia z tego tytułu, że zapłata jest przelewem, ale proszę Państwa, jeżeli sprzeda choć raz część samochodową, to z automatu wchodzi w obowiązek stosowania kas rejestrujących, bo sprzedaż części samochodowych jest w tej grupie towarów z paragrafu 4 rozporządzenia. W paragrafie 4 rozporządzenia, proszę Państwa, mamy też takie rzeczy jak na przykład komputery, czyli jeśli Państwo sprzedacie komputer, czy laptop, czy jakiś inny sprzęt komputerowy, to już tutaj niestety ten obowiązek wprowadzenia wręcz kasy rejestrującej może się u Was pojawić. Podobnie, proszę Państwa, przy sprzęcie fotograficznym, podobnie, proszę Państwa, przy perfumach, przy nagranych nośnikach informacji, ale proszę Państwa, w tym wykazie mamy również szereg usług, na przykład usługi fryzjerskie, kosmetyczne, proszę Państwa, doradztwo podatkowe, usługi związane z wyżywieniem, ale tylko w placówkach akurat stacjonarnych, czyli patrz co do zasady usługi gastronomiczne. Proszę Państwa, to są takie usługi, które obligatoryjnie wchodzą w kasy rejestrujące. Ja oczywiście nie podałam Państwu kompletnego wykazu Zachęcam do tego, żeby za każdym razem, kiedy Państwo macie nowego klienta, czy jeśli to Państwo, jakby to powiedzieć, jesteście tą firmą, która zastanawia się nad kasą rejestrującą, znaleźć rozporządzenie w sprawie zwolnień z obowiązku prowadzenia kas rejestrujących i ten paragraf 4 prześledzić dokładnie, czy coś się z tego Państwu nie pojawia. To niekoniecznie musi być coś, co jest Waszym głównym przedmiotem działalności gospodarczej, nawet jeżeli Państwo te perfumy sprzedaliście jednostkowo, no to mimo wszystko możecie być zobowiązani do wdrożenia kasy rejestrującej. Jeśli Państwo macie towary czy usługi z paragrafu 4 rozporządzenia, to kasa rejestrująca musi się pojawić u Was z automatu i tutaj nie macie Państwo żadnego okresu na to, żeby tę kasę wprowadzić. Jeżeli natomiast u Państwa nie ma nic z paragrafu 4 rozporządzenia, wtedy powinniśmy sprawdzić, czy przekraczamy z tytułu sprzedaży na rzecz osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej, znów tych rolników ryczałtowych, kwotę 20 tysięcy w skali roku. Jeśli Państwo już kolejny rok macie tą sprzedaż na rzecz osób fizycznych, to ten limit macie pełny, 20 tysięcy złotych na rok. Natomiast jeśli Państwo w trakcie roku rozpoczynacie po raz pierwszy sprzedaż dla osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej, nie macie wcześniejszej historii ze wcześniejszych lat, to proszę pamiętać, że ten limit liczymy proporcjonalnie. Proszę Państwa, jeżeli ktoś tego limitu nie przekracza, to oczywiście kasy mieć nie musi. Przekroczenie limitu powoduje, że Państwo macie określony czas na wprowadzenie tych kas. No ale proszę Państwa, my bardzo często i bardzo chętnie korzystamy ze zwolnień, bo może być taka sytuacja, że nawet jeśli Państwo przekraczacie 20 tysięcy z tytułu, proszę Państwa, sprzedaży na rzecz osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej, to jednak nie będziecie musieli czy to danej sprzedaży, czy to, proszę Państwa, ogólnie sprzedaży, której macie, rejestrować na kasie. Kiedy? Otóż, proszę Państwa, do tego rozporządzenia w sprawie zwolnień z obowiązku kas rejestrujących macie Państwo załącznik, w którym macie Państwo wymieniony znów bardzo szeroką grupę czynności, które korzystają ze zwolnienia z obowiązku prowadzenia kas rejestrujących. No mamy tam, proszę Państwa, na przykład takie rzeczy jak sprzedaż, nie wiem, energii elektrycznej dla przykładu, czy macie Państwo chociażby usługi dotyczące, proszę Państwa, związane ze zbieraniem na przykład odpadów, proszę Państwa, usługi związane z rekultywacją, usługi pocztowe, proszę Państwa, telekomunikacyjne, no oczywiście usługi finansowe czy ubezpieczeniowe. Raczej, proszę Państwa, te usługi, które duża część usług, które są tam wymienione, to są takie usługi, które może powszechnie u Państwa nie występują, ale są tam, proszę Państwa, też usługi w zakresie na przykład edukacji. Jeśli ktoś z Państwa prowadzi na przykład naukę języka angielskiego, to ma ogólne takie zwolnienie z obowiązku stosowania kas rejestrujących właśnie na podstawie tego załącznika do rozporządzenia, a konkretnie pozycji 30 załącznika do rozporządzenia. W zakresie tych usług edukacyjnych, jak już o nich wspomniałam, proszę Państwa, też niestety nie wszystkie te usługi korzystają ze zwolnienia z kasy rejestrującej, bo na przykład jeśli Państwo prowadzicie zajęcia sportowe, czy rekreacyjne, czy szkołę nauki jazdy, albo szkołę tańca, to tutaj niestety kasa rejestrująca może być obligatoryjna. Ale proszę Państwa, w tym załączniku do rozporządzenia, poza grupą 30 paru pozycji, które wymieniają konkretne czynności, które ze zwolnienia korzystają, mamy takie dodatkowe zwolnienia dla poszczególnych czynności. I jest tam kilka zwolnień, które jest bardzo często stosowane. Po pierwsze, proszę Państwa, mamy zwolnienie z kasy rejestrującej w przypadku sprzedaży dla pracowników. Czyli jeżeli Państwo sprzedajecie towar dla pracowników, czy świadczycie usługi dla pracowników, to możecie generalnie nie rejestrować tej sprzedaży na kasach rejestrujących. Ale uwaga, proszę Państwa, to zwolnienie dotyczy tylko i wyłącznie sprzedaży na rzecz pracowników. Więc jeśli Państwo dokonujecie sprzedaży, czy to na rzecz rodziny pracownika, czy to na rzecz osoby, która jest na przykład u Was na umowę zlecenia, czy w ramach B2B, no to proszę Państwa, z tego zwolnienia już skorzystać nie będziecie mogli. Także to zwolnienie odnosi się, proszę Państwa, tylko i wyłącznie do tych przypadków, kiedy Państwo sprzedajecie towary czy świadczycie usługi dla osób zatrudnionych na podstawie umowy o pracę. Drugim bardzo częstym zwolnieniem, a właściwie mogę powiedzieć chyba najczęściej stosowanym zwolnieniem z kas rejestrujących, jest takie zwolnienie dotyczące dostawy towarów bądź świadczenia usług, za które, proszę Państwa, otrzymujemy zapłatę przelewem, czy to za pośrednictwem poczty, czy banku i tak dalej. I proszę Państwa, uwaga, otóż to zwolnienie dotyczy tylko i wyłącznie sprzedaży wysyłkowej. Tutaj ustawodawca wręcz mówi pocztą bądź przesyłkami kurierskimi i świadczenia usług. I teraz od razu kilka uwag. Proszę Państwa, jeśli ktoś ma na przykład usługi budowlane, wykonuje <clears throat> usługi budowlane dla osoby fizycznej, nie prowadzącej działalności gospodarczej, powiedzmy, że przekroczył nawet te 20 tysięcy złotych, ale proszę Państwa, wykonuje usługę i za tą usługę zapłatę dostaje przelewem. Może skorzystać ze zwolnienia z obowiązku stosowania kas rejestrujących właśnie, proszę Państwa, na tej podstawie, że otrzymał zapłatę przelewem. Ale załóżmy, proszę Państwa, że mamy sprzedaż materiałów budowlanych i również za te materiały budowlane otrzymaliśmy należność przelewem. Proszę Państwa, tutaj niestety ze zwolnieniem tak łatwo nie jest, dlatego że w przypadku dostaw towarów zwolnienie przysługuje tylko i wyłącznie w przypadku sprzedaży wysyłkowej.
Czyli jeżeli Państwo byście te materiały budowlane wysłali do kogoś pocztą bądź firmą kurierską i dostali wcześniej zapłatę przelewem, to oczywiście, proszę Państwa, ze zwolnienia z kasy rejestrującej możemy skorzystać. Natomiast jeżeli Państwo sprzedaliście te materiały budowlane i ktoś odebrał je od Was osobiście w Waszym punkcie sprzedaży, to nawet jeżeli była zapłata przelewem, to i tak ta sprzedaż musi być zarejestrowana na kasie rejestrującej. Także uczulam, że zwolnienie wynikające z tego, że Państwo dostaliście przelew, nie dotyczy każdego możliwego przypadku, gdy Państwo dostaliście przelew, ale dotyczy tych sytuacji, gdy mamy do czynienia ze świadczeniem usług bądź ze sprzedażą wysyłkową. Uczulam też, proszę Państwa, że jeśli chodzi o sprzedaż wysyłkową, to mowa jest w ustawie tylko i wyłącznie o sprzedaży za pośrednictwem, za wysyłką, za pośrednictwem poczty bądź firm kurierskich, więc niestety organy podatkowe przyjmują, że jeśli Państwo wyślecie nie firmą kurierską, tylko jakąś inną firmą transportową, proszę Państwa, to w tym przypadku zwolnienie nie ma zastosowania. Pewne wątpliwości, proszę Państwa, przy tym zwolnieniu pojawiają się także w sytuacji, gdy ktoś wysyła za pobraniem, czyli, proszę Państwa, przyjeżdża kurier, odbiera gotówkę i ten kurier tą gotówkę przekazuje Wam, prawda, przelewem na Wasz rachunek bankowy. Pytanie, czy możemy skorzystać ze zwolnienia z kas rejestrujących, czy nie. Proszę Państwa, my występowaliśmy kilkakrotnie z interpretacjami indywidualnymi w takich, powiedziałabym, różnych skomplikowanych sytuacjach, gdzie dodatkowo dochodziły różnego rodzaju potrącenia w grę. We wszystkich przypadkach, przynajmniej jak do tej pory, dostaliśmy korzystne interpretacje indywidualne, że z tego zwolnienia z kasy rejestrującej w takiej sytuacji możemy skorzystać, że liczy się nie to, w jaki sposób te pieniądze wyszły, jakby to powiedzieć, od tego nabywcy, ale w jaki sposób one do nas trafiły, czyli jeżeli one do nas trafiły za pośrednictwem rachunku bankowego, proszę Państwa, to tutaj te zwolnienie jest możliwe do skorzystania. Proszę Państwa, przy tym zwolnieniu jest jeszcze jeden drobny niuans. Żeby z tego zwolnienia skorzystać, ustawodawca mówi, ja nawet Państwu ten fragment przeczytam, że z ewidencji i dowodów dokumentujących zapłatę musi jednoznacznie wynikać, jakiej konkretnej czynności dotyczyła i na czyją rzecz została dokonana. I dalej w nawiasie jest dodane dane nabywcy, w tym jego adres. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że podatnicy sprzedają towary przez bardzo różne platformy. Jeżeli macie Państwo podatnika na przykład, który sprzedaje przez Allegro, no to tam nie będzie problemu, on jest w stanie wydrukować co do zasady zestawienie, z którego te wszystkie dane będą wynikały. Ale proszę Państwa, jeżeli sprzedajecie przez różne inne portale, a często też przez portale zagraniczne, to jest zresztą w ogóle w inny temat osób wchodzimy, o którym pewnie powiemy przy którymś z innych spotkań prawda, naszych krótkich spotkań w ramach filmików. Ale proszę Państwa, jeżeli nie jesteśmy w stanie wygenerować takiego zestawienia, na przykład na Vinted, proszę Państwa, tak jest, że przynajmniej tak mi klienci zgłaszali, że nie są w stanie wygenerować takich zestawień, no to proszę Państwa, niestety zwolnienie z zastosowania kas rejestrujących nie będzie miało zastosowania. Jeśli Państwo nie będziecie w stanie powiązać zapłat z konkretnymi transakcjami albo nie będziecie mieli adresu nabywcy, to tego zwolnienia <clears throat> zastosować się nie da. Także pamiętajcie Państwo o tym, że zwolnienia z obowiązku stosowania kas rejestrujących mamy, ale one mają swoje warunki i nie zawsze Państwo te warunki będziecie w stanie spełnić. Mamy, proszę Państwa, również zwolnione z kas rejestrujących, proszę Państwa, sprzedaż środków trwałych i wartości niematerialnych i prawnych podlegających amortyzacji, proszę Państwa, jeżeli te czynności zostały udokumentowane fakturą. Czyli, proszę Państwa, jeżeli będziecie sprzedawali środek trwały i, proszę Państwa, sprzedaż tego środka trwałego udokumentujecie fakturą, na przykład, nie wiem, używane meble w firmie sprzedajecie, no, bez sprzedaży wysyłkowej, proszę Państwa, nawet gotówką przyjmujecie, ale jest to, te meble, powiedzmy, były u Was wcześniej środkiem trwałym, sprzedajecie na fakturę, również możecie skorzystać ze zwolnienia z kas rejestrujących. Proszę Państwa, żeby to jakoś podsumować, bo trudno by nam było przy krótkim filmiku, a staram się, żeby to była taka wiedza w pigułce, omówić, proszę Państwa, wszystkie zwolnienia, pełen zakres, jakby to powiedzieć, kto, kiedy, jaki kasę rejestrującą musi wdrożyć, ale krótkie podsumowanie. Po pierwsze, sprawdź, czy masz sprzedaż dla osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej i rolników ryczałtowych, bo ich również sumujemy. Po drugie, proszę Państwa, sprawdź paragraf 4 rozporządzenia. Jeżeli niestety sprzedajesz takie rzeczy jak komputery, jak części samochodowe, jak nagrane nośniki informacji, na przykład czy również puste, jak na przykład, proszę Państwa, pendrive'y, jak sprzedajesz sprzęt fotograficzny, perfumy, świadczysz usługi, proszę Państwa, kosmetyczne, fryzjerskie, doradztwa podatkowego i tak dalej, to kasa rejestrująca jest dla Ciebie obowiązkowa, nie masz żadnego limitu, który by umożliwiał Ci, jakby to powiedzieć, czekanie na wdrożenie kasy rejestrującej. Tutaj musisz mieć kasę od pierwszej czynności. Jeżeli u Ciebie nic z paragrafu 4 rozporządzenia nie występuje, to powinieneś sprawdzić, czy przekraczasz limit 20 tysięcy złotych. Jeżeli limitu 20 tysięcy złotych w skali roku nie przekraczasz, mówimy o sprzedaży na rzecz osób fizycznych nieprowadzących działalności gospodarczej, to kasa rejestrująca póki co Cię nie dotyczy, ale jeśli ten limit przekroczysz, będziesz musiał kasy rejestrujące wprowadzić. I tu uwaga, jeden dosyć często popełniany błąd. Zdarza się, proszę Państwa, że podatnicy mają czynności, które korzystają ze zwolnienia z kasy rejestrującej na podstawie załącznika i mają, proszę Państwa, czynności, które z tego zwolnienia nie korzystają.
Jeśli Państwo macie taką sytuację, wówczas ten limit 20 tysięcy liczymy niestety na podstawie całej sprzedaży dla osób fizycznych nie prowadzących działalności gospodarczej. Bierzemy, proszę Państwa, pod uwagę zarówno tę sprzedaż zwolnioną z kas rejestrujących, jak i sprzedaż inną, choć z pewnymi wyjątkami, bo na przykład nie wliczamy sprzedaży środków trwałych. Więc kolejna rzecz to ten limit 20 tysięcy złotych. Jeśli nawet ten limit Państwo przekraczacie, to sprawdźcie Państwo, czy możecie skorzystać z jakiegoś zwolnienia z załącznika do rozporządzenia. I tu się, proszę Państwa, zdarzają takie sytuacje, gdzie ktoś czasami ma różne rodzaje czynności, niektóre korzystają ze zwolnienia z kasy rejestrującej, niektóre nie. Może być tak, że część Państwo będziecie ewidencjonować na kasie, a część nie. Dla przykładu macie Państwo sklep stacjonarny, macie Państwo sklep internetowy. W przypadku sklepu internetowego zapłata jest przelewem, sprzedaż wysyłkowa. Proszę Państwa, macie te dokumenty, z których wynika adres, nazwa nabywcy, jesteście w stanie połączyć zapłatę z dostawami, więc przy tej sprzedaży wysyłkowej będziecie Państwo korzystać ze zwolnienia z kasy rejestrującej, ale równolegle powiedzmy macie sklep stacjonarny, gdzie ktoś może przyjść, wybrać towar, prawda, i na miejscu go kupić. I tutaj, proszę Państwa, w sklepie stacjonarnym obowiązkowo kasę rejestrującą będziecie Państwo musieli stosować. Tyle, proszę Państwa, dzisiaj krótko na temat kas rejestrujących. Zapraszam za tydzień, choć myślę, że tym razem nawet wcześniej, na kolejny filmik z cyklu Krótko o podatkach.